Cześć widzowie, z tej strony Ninjago Films, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie omówić nowe zestawy na lato z Ninjago Dragons Rising. Jeśli spodoba wam się film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i dzwoneczek, otrzymacie wszystkie powiadomienia. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Pierwszym zestawem z Ninjago Dragons Rising będzie zestaw pod numerem siedem jeden osiem trzy osiem. Eee, Wyścigowy motocykl Kaja. Zawiera on dwie minifigurki. Pierwszą minifigurką będzie Kai, a drugą minifigurką zestawem będzie pod numerem siedem jeden osiem trzy dziewięć mech bojowy Spinjitzu Arina. Zawiera on dwie minifigurki i jednego smoka. Arina, nowego Dragoniana i Raju. No, młodego Raju. Kolejnym zestawem będzie zestaw pod numerem siedem jeden osiem cztery trzy mech Smoczego Jeźdźca Rogu. Zawiera on też cztery minifigurki, czyli Rogu, czyli Jay, Rox, Arin i Dragonianin. Kolejnym zestawem będzie zestaw pod numerem siedem jeden osiem cztery cztery bojowy pojazd ninja. Zawiera on no, pięć minifigurek. Nie wiem czy pięć, ale co tam. Zawiera on minifigurki Fraka, Kola, Kaja Nocta, Weltwyrę i Dragoniana. Kolejnym zestawem będzie zestaw pod numerem siedem jeden osiem cztery pięć odrzutowy mech Lloyda. Zawiera on minifigurki Sorę, Lloyda, Rox i dwóch Dragonianów. Przed ostatnim zestawem będzie jeden zestaw z Ninjago Legends pod numerem siedem jeden osiem cztery sześć mech Ognistego Rycerza. Zawiera on dwie minifigurki, czyli Kaja i jakiegoś gościa, ale nie wiem jak się nazywa. Przed ostatnim zestawem będzie zestaw siedem jeden osiem cztery siedem Smok Strażnik. Zawiera on minifigurkę Mistrza W. Ostatnim zestawem będzie zestaw z numerem siedem jeden osiem cztery osiem, Świątynia Perła. Zawiera on minifigurki Zejna, Kola, Zerta, Nije, Wylfyrę i Rogu. No to już koniec na dziś. Jeśli spodoba wam się film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i dzwoneczek. Otrzymacie wszystkie powiadomienia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Trzymajcie się. Cześć!